Dzień dobry, z tej strony Małgorzata Zarzycka, witam Was bardzo serdecznie. Dla tych, którzy oglądają mnie po raz pierwszy, przypomnę, albo powiem po raz pierwszy, że prowadzę w Szwecji firmę konsultingowo-usługową, która pomaga polskim przedsiębiorcom w ekspansji na Skandynawię i dzisiaj chciałam powiedzieć o takiej strategii eksportowej, która jest obarczona największym ryzykiem. Z Waszej strony zazwyczaj wiąże się to na końcu z dużym rozczarowaniem. O co chodzi? Chodzi o to, że czasem przychodzą do mnie firmy, które na wejściu mówią, że nie chcą podejmować żadnego ryzyka. Żadnego. Albo przychodzą firmy, które mówią, że miały tak zwanego agenta. I to nie był agent, który jest z nimi w jakiś sposób, powiedziałabym, zaprzyjaźniony, którego oni dobrze znają, który obsługuje i pozyskuje dla nich klientów i oni równolegle budują sobie relacje z tymi klientami, tak? Że ci klienci wiedzą o nich, wiedzą, że to jest pozyskiwane przez tego agenta. Nie, to nie są takie historie. To są takie historie, że znaleźliście wejście na ten rynek i używacie tak zwanego agenta, czyli dostaje gość, najczęściej gość, procent od faktury. I czym to się kończy? W pewnym momencie ten osobnik z jakichś powodów przestaje wywiązywać się ze swojego zadania. Im bardziej on się przestaje wywiązywać ze swojego zadania, tym bardziej wytracicie sprzedaż. I w pewnym momencie mu się w ogóle przestaje chcieć, albo staje się coś, co sprawia, że ustaje ta relacja między wami. I w tym momencie jesteście w takiej sytuacji, gdzie nagle znajdujecie się na rynku i najczęściej nie zawsze jesteście dobrze przygotowani, nie macie bazy stałych klientów, nie macie relacji z tymi klientami i poniekąd musicie może nie zaczynać od początku, bo macie doświadczenie w dostawach i tak dalej na ten rynek, ale musicie zaczynać zdobywać tych klientów. Oczywiście, jeżeli chcecie, bo nie macie już tego wejścia. I moim zdaniem taka strategia wejścia, gdzie wy szukacie osoby, która wam załatwi po prostu tych klientów, jest najbardziej obarczona ryzykiem długofalowo. I za to się nie płaci w momencie, w którym, że tak powiem, jest fajnie i wszystko się kręci. Za to się płaci wysoką cenę w momencie, w którym to się przestaje kręcić. A takich firm, którym to się przestaje kręcić, takich firm, które to się przestają kręcić, znam wiele, bo takie zazwyczaj wtedy postanawiają, że będą to robić na własną rękę. Już nie szukają wejścia, już nie liczą na to, że ktoś będzie ich długofalowo, latami w ten sposób na tym rynku rozwijał, tylko chcą to zrobić własnymi siłami, żeby mieć kontrolę nad tym, co się dzieje i żeby mieć pewność tego, że to nie zniknie z dnia na dzień. Tak jak może się zdarzyć z taką relacją, z taką osobą, która Wam jakimś sposobem załatwia tutaj tych klientów. I o tym chciałam powiedzieć, bo historia lubi się powtarzać, bardzo często się powtarza dla wielu firm właśnie w ten sposób, że to się urywa i zostajecie sami i trzeba podjąć decyzję, co teraz, jak teraz. Więc jeżeli macie taką osobę, która Wam w jakiś sposób załatwia zamówienia i to płynie, pamiętajcie, że pewnego dnia to płynąć przestanie. I fajnie się zacząć przygotowywać na ten dzień albo stać na dwóch nogach, tak żeby cały czas też, tak żeby zacząć budować sobie te własne kanały sprzedaży i relacje z tymi klientami bezpośrednio. Często, często tak się zdarza, że w pewnym momencie przy takiej strategii wejścia zostajecie bez, powiedziałabym, relacji z klientami, bez tej osoby i się ta sprzedaż w jakiś sposób urywa albo jest mocno zagrożona. Także zachęcam do pamiętania o tym, że jak tak wchodzicie, to przyjdzie taki dzień, kiedy trzeba się będzie zderzyć z tym rynkiem mniej lub wcześniej samemu. I to było tyle na dziś. Życzę Wam bardzo dobrego wtorku i do zobaczenia.